Dzień dobry. Przygotowaliśmy dla Państwa najnowsze edukacyjne informacje prosto z naszego wydawnictwa. My jesteśmy gotowi, a Państwo? Zaczynamy od dotacji do publikacji dla uczniów klas jeden trzy. Przypominamy, że dotacja na podręczniki odnawiana jest co trzy lata, zaś zeszyty ćwiczeń można kupować co roku. W roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim można skorzystać z dofinansowania na zakupienie nowych podręczników i zeszytów ćwiczeń dla klas trzecich. Na uczniów klas trzecich czekają również najnowsze podręczniki do języka angielskiego Be Happy. Cykl zapoznaje dzieci z językiem angielskim poprzez różnorodne konteksty bliskie dzieciom w wieku wczesnoszkolnym. Kurs jest zintegrowany z treściami nauczania zawartymi w podstawie programowej dla pierwszego etapu edukacyjnego. Nauczyciele klas jeden trzy mogą skorzystać także z nowych pomocy dydaktycznych. Eksperci wydawnictwa Mac Edukacja przygotowali między innymi tablice demonstracyjne, wyprawkę, sprawdziany oraz plansze edukacyjne. Pomoce to doskonałe narzędzia stymulujące rozwój. Są bogatym źródłem bodźców zmysłowych, podnoszą efektywność różnych metod nauczania i samego procesu dydaktyczno-terapeutycznego. O pomocy dydaktyczne wydawnictwa Mac Edukacja można śmiało pytać naszych konsultantów oświatowych. Szkoła Wsparcia to projekt, który jest Państwu doskonale znany. W tym miesiącu uruchomiliśmy kolejny moduł. Nasi eksperci skupią się na istocie budowania relacji i więzi między najmłodszymi. Jaka jest ich rola? Czy kontakt między dziećmi w cyfrowym świecie jest zaburzony? Czy nauczyciel powinien wpływać na relacje w grupie? Na te i inne pytania szukamy odpowiedzi w webinariach, artykułach eksperckich, a także w kartach pracy i scenariuszach lekcyjnych. Zapraszamy na w w w kropka mac kropka p l łamane na Szkoła Wsparcia. Tylko do końca maja dyrektorzy mogą pobrać darmową książkę Anatomia Zmiany. Co trzeba zrobić, aby otrzymać publikację, którą przygotował Sebastian Kotów? Wystarczy zapisać się na szkolenie Zarządzanie emocjami. O zaproszenia na spotkanie pytajcie konsultantów. Nasze podręczniki są doceniane przez uznanych specjalistów. Język polski, plastyka i technika zdobyły nowych ambasadorów. Wśród nich Mateusz Adamczyk, językoznawca i wykładowca Uniwersytetu Warszawskiego, Andrzej Pągowski, grafik, twórca plakatów do setek filmów i spektakli teatralnych, a także architekt Maciej Pertkiewicz, który na co dzień nadzoruje metamorfozy domów i mieszkań. Dlaczego panowie zdecydowali się na polecanie podręczników Maca? Przekonajcie się sami, zaglądając na nasz kanał na YouTubie. Nauczycieli przedmiotów przyrodniczych zapraszamy na coroczne wydarzenie Mikser Przyrodniczy. W tym roku uczestnicy spotkania będą śledzić losy Ignacego Łukasiewicza. Podczas wydarzenia będziecie mogli Państwo nie tylko dowiedzieć się wielu ciekawostek o tym wybitnym Polaku, ale także zadać pytania naszym ekspertom. Otrzymają Państwo różnorodnego rodzaju materiały, karty pracy i scenariusze lekcyjne. Ciekawi?
Zapraszamy już dwudziestego piątego maja. Szczegóły w naszych mediach społecznościowych. Laboratoria przyszłości to wciąż aktualny temat. Szkoły niepubliczne mogą składać wnioski o finansowanie na zakup sprzętu do końca maja. Warto zaznaczyć, że Ministerstwo Edukacji i Nauki zobowiązało placówki do wyposażenia w sprzęt do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szkoły, które nie zgłosiły się do programu, mogą być zobligowane zakupić obowiązkowy sprzęt z innych środków finansowych. Nasi eksperci przygotowali niecodzienne szkolenie dla rad pedagogicznych. Edu Encyklopedia to odpowiedź na wiele pytań dotyczących wykorzystania technologii w szkole. Użycie komputerów i innych narzędzi interaktywnych w szkole nikogo już nie dziwi, ale jak w pełni wykorzystać ich potencjał w edukacji? Jak uczyć dzieci, które często o technologiach wiedzą więcej niż my sami? Znajdź odpowiedź razem z M A C. Szkolenie dostępne w naszej księgarni edukacyjnej. Przypominamy także o subwencjach oświatowych. Zachęcamy do skorzystania z dofinansowania na zakup sprzętu szkolnego i pomocy dydaktycznych do nowo wybudowanych lub zaadaptowanych pomieszczeń do nauki. trzydziestego pierwszego maja mija termin składania wniosków pierwszej tury dofinansowania. Zapraszamy do kontaktu z naszymi konsultantami oświatowymi, którzy zapoznają Państwa ze szczegółami naszej oferty. Czy znacie Państwo nasze karty Multitalk? To obrazkowe karty konwersacyjne przełamujące bariery w mówieniu. Dzięki myśleniu wizualnemu i wolności, jaką ono daje, znika sztuczność i odtwórczość typowa dla gotowych dialogów, opowiadań i historii. Puśćcie wodze fantazji i rozwińcie język. Teraz z rabatem dwadzieścia pięć procent na całą serię produktów. Wydawnictwo Dwukropek posiada także ciekawą ofertę książek idealnych na prezenty. Już niebawem Dzień Dziecka, a niedługo później zakończenie roku szkolnego. Warto pomyśleć o upominkach dla dzieci z wyprzedzeniem. Gwarantowany spokój wyboru jest bezcenny. Polecamy piękne i mądre publikacje, które możecie Państwo śmiało pytać naszych konsultantów oświatowych. Ruch to zdrowie, dlatego na koniec zaproszę Państwa do odwiedzin naszej strony w w w kropka mac kropka p l łamane na place zabaw. Czeka tam na Państwa bogata oferta huśtawek, zjeżdżalni, drabinek, piaskownic, ale także siłowni zewnętrznych. Gotowi na wspólną naukę i zabawę?